Słuchajcie, tego typu monety początkowo <laughs> miały trafić do mnie do weryfikacji. Dostałem dosłownie przed chwilą telefon i powiedziano mi: Bartek, ładujemy to z powrotem, jest potencjalny kupiec, chce to wszystko sobie zweryfikować, zerknąć, więc to, co ja postaram się teraz zrobić, krótkie kilkanaście minut, pokażę Wam przykładową taką kolekcjonerskie walory, między innymi z mennicy francuskiej i z mennicy amerykańskiej, co znajdowało się u jednego z kolekcjonerów. Jedziemy z materiałem. Cześć, witajcie. Mam niestety tylko piętnaście minut i około dwudziestu do trzydziestu monet, natomiast postaram się Wam pokazać, jakie nietypowe walory przynoszą czasami kolekcjonerzy do odsprzedania u dealera. I nie mówimy tutaj o inwestycji, czy warto, czy nie, czy lepiej na aukcję stakerską, czy u dealera, czy może u osoby prywatnej. Natomiast zobaczmy, jakiego typu walory niektórzy z Was mają. Zaczniemy od czegoś takiego, mennica amerykańska, United States Mint, rok dwa tysiące ósmy, Bald Eagle Commemorative Coin Program. Co to jest? Mam dwie takie sztuki. Otwieramy, czyli mam pudełko, opakowanie. Otwieram opakowanie, w środku co się znajduje? W środku mogę znaleźć taką plakietkę, certyfikat, który będzie mnie informował o tym, jak wykonana jest ta moneta. Konkretnie jest to dwadzieścia sześć przecinek siedemdziesiąt trzy grama srebra e, czystego, natomiast mówimy tutaj o stopie, który składa się dziewięćdziesiąt procent ze srebra i dziesięć procent z miedzi. Co ciekawego tutaj mogę znaleźć? Popatrzcie, przepiękne pudełko i tego typu moneta. dwa tysiące ósmy rok, Liberty. Powiem tak, to jest chyba jeden z tych walorów, który bardzo mocno tutaj siedzi, więc tego nie uda mi się chyba najprawdopodobniej <laughs> nawet wyciągnąć. Natomiast nie chcę nic uszkodzić, wezmę drugie pudełko i popatrzcie. Otwieramy, w środku znajduje się kapsel i tego typu moneta. Mniej niż uncja trojańska, Liberty, rocznik dwa tysiące ósmy, standard proof. Tego typu walory niektórzy z Was posiadają. Bardzo ładne wykonanie, jeżeli chodzi o pudełko. Wiadomo, płacimy dodatkowo i za pudełko, i za opakowanie, i za certyfikat. Natomiast takich walorów amerykańskich mam też trochę więcej, gdyż tutaj jest znowu Bald Eagle Commemorative Coin. Pytanie, czy to będzie jeszcze inny walor. Powiem Wam, że ja nie wiem, co jest w środku. Zaraz się okaże, czy to jest ta sama moneta. Tak, mamy tutaj trzy sztuki tej samej monety, czyli ktoś zakupił sobie.
Od mennicy amerykańskiej takie cudo. <laughs> Natomiast słuchajcie, widzę kolejne trzy pudełka, które są troszeczkę mniejsze. Też rocznik dwa tysiące ósmy, United States Mint. Tutaj najprawdopodobniej <laughs> znajduje się, słuchajcie, coś innego. Otwieramy opakowanie, otwieram pudełko. Zaczniemy od certyfikatu. Certyfikat autentyczności mówi nam o tym, że jest tutaj proof half dollar, czy mam pół dolarówkę wybitą w standardzie proof. Natomiast popatrzcie, uwaga, co, z czego ona się składa. To nie jest metal szlachetny, mówimy tutaj o niklu. Dodatkowo mamy jeszcze tutaj e, miedź, więc w tym wypadku nie mówimy tutaj o metalu szlachetnym, natomiast mówimy o monecie, która została wybita trochę inaczej. Natomiast jeżeli chodzi o samą monetę, popatrzcie, tak ona wygląda. Liberty dwa tysiące osiem, In God We Trust. Widzimy małe pisklęta orła i jajo, które siedzą w gnieździe. E, powiem Wam tak, jeżeli nie popatrzyłbym na specyfikację, to mógłbym uwierzyć, że to jest wykonane ze srebra, natomiast ten odcień jest taki trochę nietypowy, bardziej przypomina platynę. Być może tutaj właśnie chodzi o to, że mamy tutaj domieszkę niklu. Zobaczę sobie, czy te pozostałe monety, tak, te pozostałe monety, które tutaj widzę, to też są tego samego typu, więc najprawdopodobniej ktoś zakupił sobie kolejną taką trójeczkę. Co więcej nietypowego mogę znaleźć, a mianowicie znowu kolejny inny rodzaj. Tym razem mówimy o mennicy e, francuskiej, seria Asterix. E, otworzymy sobie dowolny z tych zestawów. Widzimy pudełko, w środku widzimy monetę Asterixa i Obelixa. To, co możemy zobaczyć, ona jest wykonana w standardzie proof. Widać takie lekkie, delikatne zapatynowanie, jeżeli chodzi tutaj o e, powierzchnię. I nominał tej monety to jest półtora euro. Rocznik dwa tysiące siódmy. Najprawdopodobniej to są trzy takie same monety. Natomiast spróbuję to tak szybko otworzyć i upewnić się, czy mówimy o tym samym. Nie, to są monety z tej samej serii. Tutaj widać delikatne milki od góry. To jest moneta z tej samej serii, natomiast to są, to jest inne wydanie, inny rodzaj tej monety i w trzecim przypadku też możemy sobie zobaczyć, popatrzcie, mamy tutaj wioskę, tak?
I identycznie jeden i jedna druga euro. Prawdopodobnie kolekcjoner lubi trójki. Czy to jest prawdą? Najprawdopodobniej tak, gdyż widzę tutaj kolejną nietypową rzecz. Tym razem seria e, też wybita przez e, mennicę e, francuską, French Painting, więc możemy tutaj zobaczyć jakiś konkretny szczegół, jakąś ładniejszą monetę. Co to jest? Najprawdopodobniej po wyjęciu certyfikatu możemy zobaczyć szczegóły. Jest to moneta, która jest wybita o masie dwudziestu dwóch i dwóch gramów, średnica sześć i siedem milimetrów, srebro, próby dziewięćset, wykończenie proof. Jak wygląda taka moneta? A w ten sposób no wygląda to nietypowo. To jest wybite z serii jakichś stosunków dyplomatycznych pomiędzy Japonią i Francją, natomiast szczegółów nie sprawdziłem, więc ciężko mi będzie Wam opowiadać o konkrecie, jeżeli chodzi o te monety. Upewnię się tylko jeszcze, to jest ten sam standard jak Asterix i Obelix. Możecie zobaczyć, tak te monetki wyglądają. No widać takie delikatne odbarwienia, widzicie już tutaj milk spoty, to są proofy, więc o tym tutaj będę już y, wspominał. Jest to coś nietypowego, przyznaję, że na moim kanale czuję się trochę jak przysłowiowa ryba w wodzie, że jest potencjalny kupiec, który chce w sposób pilny, bardzo szybko sobie to oglądnąć, dlatego też ja nie mam więcej czasu. Natomiast mamy tutaj kolejną monetę wykonaną i teraz z jakiej okazji możemy sobie otworzyć certyfikat. Najprawdopodobniej te wszystkie monety francuskie są wybite według tego samego standardu, identyczne dwadzieścia dwa i dwie dziesiąte grama. Oczywiście nakłady się różnią i tutaj mamy European Mint Mark. Monety ogólnie są ładne, natomiast widać, że ten czas nie dobrze nie przechodzą go, gdyż no, jedna, druga, trzecia moneta mają tam drobne jakieś defekty. Wspominam o tym, dlatego że to są walory proof. Natomiast popatrzcie, z serii e, bajki, konkretnie mówimy tutaj Cinderella, czyli Children Tales from Europe, czyli bajki dziecięce z Europy. Mamy dla przykładu tutaj calineczkę, bardzo ładne wykonanie, tampon druk, e, proof i identycznie jeden i pół euro. E, idziemy sobie dalej. Mam chyba więcej też takich, takich monet. Dla przykładu Alicja w Krainie Czarów. Mennica francuska, Alicja w Krainie Czarów. Zobaczymy, jak wygląda, jak wygląda ta moneta. Będę za wizją ją tutaj wyciągać, gdyż jest jakiś tutaj problem z wyjęciem tego z etui. Nie będę tego robić w sposób siłowy. Tak wygląda moneta. Wybijana jest w tym samym standardzie. Alicja w Krainie Czarów. Natomiast e, są monety jeszcze mniej typowe. Tutaj mamy Calineczka, to już Wam e, pokazywałem. Rok psa dwa tysiące szósty. Znowu jeden i pół euro. Nie będę już tego wyciągać z etui. Tak to wygląda. Rok dwa tysiące szósty, rok psa. Ewidentnie widać, że ktoś dokonał zakupu Pinokio, dużej ilości tego typu monet. Musimy oczywiście pamiętać, że tego typu walory, jeżeli my je kupujemy, to oczywiście jest tutaj duża doza mm, kolekcjonerki, gdyż no, premię, którą musicie zapłacić na samym początku, jeżeli chodzi o takie monety, na początku, kiedy one wychodzą, jest stosunkowo duża i ciężko uzyskać jakąś, jakiś zwrot, sprzedając to choćby u dealera. Natomiast tego typu walory, tak, jeżeli jesteście ciekawi, gdzie można próbować też kupić i sprzedać albo u dealera, tak jak tutaj Smocza Mennica, która zakupiła niedawno tego typu walory, lub też można pokusić się o aukcję stakerską, dla przykładu na One Bidzie. Więc powoli mi te walory się kończą. Widzę tutaj Aladyna. Te monety wszystkie są wybijane. To tak jakbym chciał opowiadać o naszych dwudziestozłotówkach, o naszych dwudziestozłotówkach. Natomiast możemy tutaj podać przykład monet, które są wybijane przez Narodowy Bank Polski, sto dram dla Republiki Armenii. Tu też widzimy takie srebro kolekcjonerskie, troszeczkę wybite w innej formie. Dodatkowo rok szczura dwa tysiące ósmy. Popatrzcie, rok szczura. Tak wygląda taka moneta. Analogicznie półtora euro. No i tutaj mamy kolejną bajkę z serii Hans i Gretel. Nie znam tej bajki, więc ciężko mi powiedzieć tutaj o szczegółach. Musiałbym to sprawdzić w internecie. Oraz ostatni walor jeszcze z serii Dyplomacji.
stosunków dyplomatycznych pomiędzy Japonią a Francją sto pięćdziesięciolecie. I teraz tak, jeżeli możecie sobie na to popatrzeć, to to jest coś, co mam tutaj nagrane. Prezentuję Wam tutaj tego typu walory. Jest tego dużo, natomiast płynność tego jest stosunkowo słaba, więc jeżeli zastanawiacie się nad zakupem czegoś inwestycyjnego, kolekcjonerskiego, to starajcie się szukać jednak walorów, które mają trochę mniejszą taką specyfikę, gdyż choćby dla przykładu tutaj, bez posiadania samodzielnie tych certyfikatów, które mają te monety, bez przeczytania szczegółów, <laughs> bardzo ciężko byłoby mi stwierdzić, co tam w środku jest. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Bazyliszek pozdrawia. Hej, cześć!